Dzisiaj siódmego grudnia. Tutaj akurat mam pierniczka dzisiaj pod siódemką, a tutaj wczoraj robiłam. To otwieramy to. Okej, to otwieramy siódemeczkę z pierniczkiem. Trzy. Kurde. Ale łatwo idzie. Całkiem. Cał. Kurde. Dobra, trochę rozszarpane. Ale chociaż da radę. Dobra, to wyjmujemy. Kolejna rzecz do kąpieli. Wow, co to? Różowa farba do kąpieli. Różowa farba do kąpieli. Fajnie. Ja wczoraj sobie zrobiłam taką kąpiel z tymi kulami, yy, które mi dostałam, wiecie, w poprzednich okienkach. To jeśli wam się podobało i oczywiście zrobię z tym dzisiaj. To jeśli wam się podobało, zostawcie lajka i subskrypcję. Bye!